Prawdopodobnie uważamy się za dobrych ludzi. Chcemy być dobrzy, chcemy czynić dobrze, myślimy, że generalnie czynimy dobrze i że trzeba czynić dobrze. Ale są sytuacje w naszym życiu, gdzie zwalniamy się z bycia dobrymi, gdzie uważamy, że zaistniała sytuacja, kontekst, okoliczności sprawiają, że nie musimy być dobrzy, nie musimy być naiwni, nie musimy być głupi, jak myślimy. Jakie to są sytuacje? No na przykład klasyczna sytuacja, państwo traktuje mnie nieuczciwie, powinny być niskie podatki albo zbyt dużo zobowiązań na mnie nakłada, więc ja mogę oszukiwać, mogę kombinować przy rozliczeniu podatkowym. I to przecież nie jest nieuczciwość, bo przecież skoro państwo mnie źle traktuje, to jakoś sobie trzeba radzić. Czyli mogę czynić zło, bo ktoś mnie źle traktuje. Dalej w relacjach bardzo często jest taka sytuacja. Ktoś mnie źle traktuje, ktoś mnie zwyzywał, bardzo brzydko o mnie mówi, więc skoro on mnie tak traktuje, to przecież ja nie mogę być gorszy. Ja też mogę mu powiedzieć coś złego, mogę go potraktować ostro, mogę mu nagadać, mam mu nagadać, mam pokazać, że jestem silny, że nie dam sobie niszczyć życia. I pozwalam sobie na złe traktowanie innych, no bo przecież ktoś mnie tak traktuje, to czemu ja mam być dobry? Kolejna sytuacja, ktoś jest dla mnie niemiły, niewdzięczny, nieuczynny, więc kiedy komuś coś potrzeba, tej samej osobie, kiedy ktoś potrzebuje właśnie mojej pomocy, mojej obecności, no to ja się zwalniam, mówię, no zaraz, no czemu ja mam go dobrze traktować, czemu mam mu pomóc? On mi nie pomógł, on się zachował wobec mnie źle, no to ja nie będę dobry. I pewnie wiele takich sytuacji w naszym życiu możemy znaleźć. To jest, wydaje mi się, bardzo popularna postawa w takiej naszej mentalności, w rozmowach naszych. No często mówimy, no przecież nie można być głupim, nie można być frajerem, nie można dawać się wykorzystywać, tak? Więc sobie radzimy sobie w różnych sytuacjach. Ale zobacz, że w tym wszystkim jest taka mentalność, no skoro ktoś mnie źle traktuje, to ja mam mandat do bycia złym w danych sytuacjach. Ogólnie jestem dobry, uważam się za dobrego, ale są sytuacje w życiu, kiedy mogę być zły, bo te sytuacje, te okoliczności pozwalają mi być dobrym dalej, mimo że jestem zły.
I co mówi Jezus na taką sytuację? W Ewangelii Jezus bardzo mocno pokazuje, że chrześcijaństwo jest czymś, czego nie da się porównać z niczym innym. Bo chrześcijaństwo jest jedyną religią, gdzie każdy należący do tej społeczności, do społeczności uczniów Jezusa, miłuje nieprzyjaciół. Chrześcijaństwo polega na miłości do nieprzyjaciół. Czyli na czym? Czyli na tym, że ludzie są wobec mnie źli, traktują mnie w sposób niewdzięczny, w sposób niesprawiedliwy, a ja dalej jestem dobry, a ja dalej jestem piękny, a ja dalej jestem święty, a ja dalej czynię tylko te rzeczy, które przystoją uczniowi Jezusa. I dlaczego Jezus każe nam być takimi chrześcijanami? Po co ta miłość nieprzyjaciół? Czy chodzi o to, że mamy być frajerami, mamy dawać się wykorzystywać, o niech ludzie mają tam, niech im będzie? To nie chodzi o innych w pierwszym rzędzie. W pierwszym rzędzie chodzi o ciebie. Bo jeżeli ktoś ciebie, nie wiem, wyzywa i ty zaczniesz kogoś wyzywać, to czym się różnisz od tej osoby? Też stajesz się zły. Twoje serce staje się brzydkie, staje się nieczyste, staje się nieświęte. Oszukujesz przy podatkach, no twoje serce przestaje być piękne. Kogoś źle traktujesz, jesteś nieuczynny, niepomocny, twoje serce przestaje być piękne. Jezus mówi, kochaj bliźniego, kochaj nieprzyjaciela, bo wtedy jesteś piękny. Bo wtedy zachowujesz w sobie to, co masz najcenniejsze. Bo wtedy zachowujesz krystaliczność swojego serca. Zachowujesz właśnie dzieciństwo Boże, synostwo Boże. Dlatego Jezus tak bardzo akcentuje miłość do nieprzyjaciół. I w drugim rzędzie miłość do nieprzyjaciół jest nam dana także po to, by zawalczyć o tych nieprzyjaciół, by oni też stali się piękni. Oni są źli czasami, albo zawsze. Oni mają postawy, które nas ranią, ale nasza miłość i nasza dobroć jest po to, żeby przełamać ich nienawiść, żeby pokazać, zobacz, Bóg cię kocha, zobacz, jesteś powołany do czegoś innego. I tak jak powiedziałem, nie chodzi tu o żadną naiwność i żadne frajerstwo. Czasami jako chrześcijanie możemy wydawać się naiwni, ale celem nie jest to, że zejdę komuś z drogi, bo tak. Celem jest to, że zejdę komuś z drogi, żeby moje serce dalej było piękne, to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, żeby poruszyć to serce, które jest brzydkie, żeby ono też miało szansę stać się piękne. To są właśnie te dwa cele, dla których Bóg zaprasza cię do miłości nieprzyjaciół. Czy zatem możemy usprawiedliwiać zło?
Nie. Jak ktoś kogoś zabił, to nie znaczy, że my go mamy zabić. Bo on tak zrobił, to my też tak zrobimy. To nie jest moralność chrześcijaństwa. Nie usprawiedliwia jego zło naszego zła. To, że ktoś się brzydko zachowuje, to nie sprawia, że my się mamy brzydko zachowywać. To, że inni nas nie szanują, że w mediach różne publiczne sytuacje są takie, kiedy chrześcijanie wydają się nie być należycie szanowani, to nie znaczy, że my mamy być tacy sami. Ich brak miłości, ich zło nie usprawiedliwia w żaden sposób naszego zła. Chrześcijanin nie jest zły. Chrześcijanin, uczeń Jezusa jest zawsze dobry, jest zawsze pełen miłości, jest zawsze krystaliczny, jest zawsze święty.